Na scenie jest światło. Jasno skierowane, okrągłe, niemal oślepiające. W jego centrum stoi mężczyzna o błyskawicznym tempie myśli, dłoniach, które nigdy nie przestawały gestykulować i uśmiechu, który potrafił rozproszyć nawet najgłębsze milczenie. Publiczność wybucha śmiechem. Brzmi to jak fala, jak echo, które powraca i wraca. Ale gdy kurtyna opada, gdy mikrofon zostaje odłożony, ten sam uśmiech czasem gaśnie szybciej niż światło. Wtedy w ciszy garderoby tylko oddech i odgłos odwijającej się taśmy myśli mówią, że za komikową maskaradą kryje się coś ciężkiego, cichego, nieodgadnionego. Wyobraź sobie chwilę. Migawka kamery zatrzymuje twarz. Oczy błyszczą, usta wykrzywione w znanym wszystkim grymasie rozbawienia. W następnym kadrze dłonie zaciśnięte są na poręczy schodów, a ekran wypełnia się ciszą tak gęstą, że niemal ją słychać. To właśnie ta podwójność, ekstaza śmiechu i samotność po nim, stała się najbardziej poruszającym paradoksem w życiu Robina Williamsa. Jak to możliwe, że człowiek, który potrafił rozśmieszyć miliony, sam zmagał się z ciemnością, o której niewielu wiedziało? Ta opowieść zaczyna się od śmiechu, ale nie zatrzymuje się na suficie sali teatralnej. Zaczyna się w świetle reflektorów i kończy tam, gdzie światło nie dociera, w zakamarkach ludzkiej duszy. Widz zobaczy sceny, które zna, frenetyczne monologi, improwizowane improwizacje, role, które przeszły do legendy. Zarazem usłyszy szepty, nie plotki, ale kawałki prawdy, momenty zmęczenia, wyrzutów sumienia i prób ukrycia bólu pod maską. Pytanie, które prowadzi nas przez ten film, kim naprawdę był Robin Williams? Czy był tylko genialnym aktorem, mesmerycznym showmanem, który potrafił zamienić melancholię w żart? A może był człowiekiem, który w zamkniętej przestrzeni własnego życia toczył nierówną walkę, tak cichą, że świat słyszał jedynie echo jego głosu? Chcemy odsłonić więcej niż skrót biograficzny. Pragniemy dotrzeć do źródła, do motywacji, lęków, drobnych gestów, które ukształtowały jego życie. Opowiadanie zaczyna się od obrazu, od kurtyny, od pustej sali i od mikrofonu, który wciąż pobrzmiewa cieniem po ostatnim żarcie. Narracja będzie gwałtowna jak improwizacja i delikatna jak wyznanie. Będziemy przeskakiwać z czerwonego dywanu do ciemnej sypialni, ze sali prób do gabinetu lekarza. Po drodze spotkamy ludzi, którzy stali obok niego. Przyjaciół, współpracowników, krytyków, tych, którzy kochali jego sztukę i tych, którzy widzieli tylko maskę. Nie ma tu miejsca na sensację ku uciesze gawiedzi. Naszym celem jest empatia. Zrozumieć, nie osądzać, odsłaniać, nie obnażać.
Chcemy, aby widz poczuł, że za gagiem i improwizacją kryje się ktoś, którego życie było równie skomplikowane jak jego najlepsze role. To zaproszenie do wejścia w historię człowieka, który potrafił rozśmieszyć świat i jednocześnie w samotności walczył o każdy oddech nadziei. Zanim jednak cofniemy się do przeszłości, do dzieciństwa i pierwszych kroków na scenie, zatrzymajmy się na chwilę przy tej jednej scenie. Światła gasną, a echo sali nadal drży. W tej pustce zaczyna się pytanie, które poprowadzi nas przez całą opowieść. Jak to doszło do tego, że człowiek będący symbolem radości stał się jednocześnie symbolem ludzkiej kruchości?
Robin McLaurin Williams przyszedł na świat 21 lipca 1951 roku w Chicago, w rodzinie, która przynajmniej na zewnątrz miała wszystko. Ojciec, Robert Fitzgerald Williams, był wysoko postawionym menedżerem w Ford Motor Company. Matka, Lori McLaurin, była byłą modelką i kobietą pełną życia, błyskotliwą i ciepłą. Ale w tym dobrze urządzonym świecie panował chłód, taki, którego nie widać na rodzinnych fotografiach. Robin, mały chłopiec o błyszczących oczach, dorastał w wielkim domu, gdzie częściej towarzyszyła mu cisza niż rozmowa. Już jako dziecko nauczył się jednego: ciszę można zagłuszyć żartem. W wieku kilku lat potrafił godzinami rozbawiać samego siebie, rozmawiać z zabawkami, wymyślać postaci i głosy. Później powie, że jego pierwszą publicznością były rzędy zabawek w dziecięcym pokoju, pluszowe misie, które śmiały się, dopóki on nie przestawał mówić. Był nieśmiały, ale gdy zaczynał mówić głosem innej postaci, gdy wcielał się w kogoś innego, wtedy znikała trema. Jakby od najmłodszych lat wiedział, że maska potrafi ocalić przed samotnością. Rodzina często się przeprowadzała. Detroit, później Kalifornia, Robin był tym nowym w każdej szkole. Jedni mówili o nim dziwak, inni klaun. On sam żartował z tego, zanim zdążyli to zrobić inni. To była jego broń. W jednym z wywiadów po latach wspominał: Śmiech był moją tarczą. Kiedy ludzie się śmieją, nie mogą cię zranić. W liceum odkrył teatr. Na scenie znalazł swoje miejsce. Pierwszy raz czuł, że nie musi udawać. Paradoksalnie, to właśnie tam, grając innych, mógł być najbardziej sobą. Nauczyciele widzieli w nim talent, ale też coś niepokojącego. Nadmiar energii, która nie dawała się łatwo okiełznać. Jeden z pedagogów wspominał po latach: Robin miał w sobie wulkan. Nie można było przewidzieć, kiedy wybuchnie, ale wszyscy wiedzieli, że to będzie spektakl, jakiego nikt wcześniej nie widział.
Wkrótce trafił do prestiżowej szkoły artystycznej Juilliard w Nowym Jorku. Tam poznał Christophera Reeve'a, przyszłego Supermana, a zarazem jednego z najbliższych przyjaciół swojego życia. Dwóch młodych idealistów, pełnych marzeń i ambicji dzieliło stansję i pasję do sztuki. Reeve był zdyscyplinowany, spokojny, niemal arystokratyczny. Robin – chaos, improwizacja, czysta energia. Ich przyjaźń stała się legendą, a także jednym z filarów jego życia, gdy sława zaczęła ciążyć. To właśnie w tych latach ukształtowała się jego artystyczna tożsamość. Komik, który nie grał według scenariusza, człowiek, który potrafił z niczego stworzyć świat pełen głosów, emocji i postaci. W Juilliard nauczył się techniki, ale to ulica, małe sceny i kontakt z publicznością uczynili go Robinem Williamsem, którego świat pokochał. Jednak w cieniu śmiechu coraz częściej czaił się cień. Gdy inni uczniowie odpoczywali po zajęciach, on chodził po pokoju, nie mogąc osnąć. Umysł nie dawał mu spokoju. Myśli, pomysły, obrazy, żarty i pustka między nimi. Już wtedy zaczął rozumieć, że radość i smutek mogą żyć w jednym człowieku równocześnie.
W latach 70. Ameryka tętniła energią zmian. Muzyka, wolność słowa, stand-up to był czas, gdy ludzie pragnęli śmiechu tak samo jak powietrze. I właśnie wtedy, w małych klubach komediowych San Francisco, pojawił się on, Robin Williams, człowiek, którego umysł biegł szybciej niż światło reflektorów. Wchodził na scenę jak huragan, mówił, krzyczał, parodiował polityków, bohaterów kreskówek, samego Boga. Publiczność nie wiedziała, czy ma się śmiać, czy klaskać, więc robiła jedno i drugie naraz. Williams nie potrzebował scenariusza. Każdy występ był improwizacją. Jego ciało i głos były instrumentami, którymi grał jak wirtuoz. Nie było w tym kalkulacji. Była czysta potrzeba kontaktu, energia, którą musiał wyrzucić z siebie, by nie eksplodować. Wśród tłumu śmiejących się ludzi czuł się żywy. Ale gdy światła gasły, zostawał tylko on i cisza, której tak bardzo się bał. Przełom przyszedł nagle. Rok 1978. Telewizja ABC daje mu rolę kosmity w serialu Mork and Mindy. To miała być mała produkcja komediowa, jeden z wielu lekkich programów epoki. Ale Robin zamienił ją w zjawisko kulturowe. Każda scena była jego sceną. Improwizował, zmieniał teksty, dodawał własne gagi, doprowadzając ekipę do łez ze śmiechu. Publiczność pokochała go natychmiast. Nano nano! Jego absurdalne powitanie stało się frazą powtarzaną przez miliony widzów. Z dnia na dzień stał się gwiazdą. Miał sławę, pieniądze, fanki, ale w środku wciąż czuł się jak ten sam chłopak z dzieciństwa, zagubiony, próbujący rozśmieszyć świat, by nie czuć samotności. W latach 80. jego kariera eksplodowała. Kluby komediowe w całym kraju biły rekordy frekwencji, gdy tylko pojawiało się nazwisko Robin Williams.
Jego stand-upy były jak erupcje wulkanu, nieprzewidywalne, nieokiełznane, genialne. Potrafił w jednej minucie być dyktatorem, w następnej dzieckiem, w kolejnej kobietą z przedmieścia. Czasem mówił tak szybko, że tłum nie nadążał, ale to nie miało znaczenia. Wszyscy czuli, że są świadkami czegoś wyjątkowego. Człowieka, który mówi prawdę o świecie, choć robi to w przebraniu klauna. Ale sukces ma swoją cenę. Robin coraz częściej uciekał w alkohol i narkotyki. Szybkość jego myśli i nieustanna presja sprawiały, że nie potrafił się zatrzymać. W wywiadzie po latach wyznał: Byłem jak silnik, który nie potrafił się wyłączyć. A kiedy próbowałem, bałem się ciszy. Cisza bolała bardziej niż wszystko inne. W roku 1982 zginął jego przyjaciel John Belushi, również komik, również ofiara własnego tempa życia. To był moment przebudzenia. Williams zerwał z narkotykami, próbował zacząć od nowa, ale cień nie zniknął, tylko schował się głębiej. Rok 1987. Film Good Morning Vietnam. Williams wciela się w Adriana Cronauera, radiowego DJ-a, który rozśmiesza żołnierzy w środku wojny. To rola, która zmieniła wszystko. Jego improwizacje na planie były tak błyskotliwe, że reżyser Barry Levinson pozwalał mu mówić co chce, a potem montował film wokół jego spontaniczności. Efekt? Nominacja do Oscara i pierwsze dowody na to, że komik potrafi być też aktorem dramatycznym. Od tego momentu Robin zaczął tworzyć jedne z najważniejszych ról w historii kina. Dead Poets Society, 1989. Jako nauczyciel John Keating, który uczył, by chwytać dzień i walczyć o własny głos. Awakenings, 1990, gdzie obok Roberto De Niro pokazał swoje najdelikatniejsze oblicze. Mrs. Doubtfire, 1993. Komedia o ojcu, który dla dzieci przebiera się za starszą panią. Za maską znowu kryła się prawda o nim samym. Jumanji, Hook, Patch Adams, filmy, które łączyły magię, humor i psy. Aż wreszcie Good Will Hunting, 1997. Rola terapeuty Seana Maguire'a przyniosła mu wymarzony Oscara. Kiedy odbierał statuetkę, mówił spokojnie, bez maski. Dziękuję mojej żonie i dzieciom, które przypominają mi, że miłość to najlepsza improwizacja życia. Choć na ekranie promieniował ciepłem, w życiu prywatnym coraz bardziej oddalał się od świata. Był perfekcjonistą. Nie potrafił odpuścić. Praca dawała mu sens, ale też pochłaniała całą energię. Po zdjęciach często wracał do pustego domu. Przyjaciele wspominają, że czasem po premierze filmu zamiast świętować, znikał, jakby sukces nie miał dla niego znaczenia. Billy Crystal, jego bliski przyjaciel, powiedział kiedyś: Robin był jak słońce. Rozświetlał wszystko wokół siebie, ale nie widział, że sam się wypala.
Z biegiem lat jego humor stał się subtelniejszy, bardziej refleksyjny. Występował w filmach, które poruszały trudne tematy. Samotność, starzenie się, sens życia. Potrafił rozśmieszyć w jednej scenie i złamać serce w drugiej. Krytycy mówili, że Williams nie grał, on był emocją. Ale mimo uznania, sławy i miłości publiczności, Robin nigdy nie pozbył się wewnętrznego ciężaru. Każdy śmiech, jaki dawał ludziom, był trochę także prośbą o zrozumienie, a każda rola próbą ucieczki przed tym, co w nim samym bolało najbardziej. Pod koniec lat 90. był u szczytu kariery. Jego filmy zarabiały miliony, a nazwisko Williams stało się synonimem ciepła i inteligentnego humoru. Ale w cieniu reflektorów dojrzewała cisza, która wkrótce miała powrócić ze zdwojoną siłą. Bo nawet największy komik świata nie potrafi rozśmieszyć własnych demonów.
Za błyskiem fleszy, za gromkim śmiechem publiczności i ciepłem ekranowej charyzmy kryła się cisza. Czasami tak głęboka, że nawet Robin nie potrafił jej zagłuszyć. W drugiej połowie lat 2000. wydawało się, że ma wszystko. Uznanie, rodzinę, sławę i dziesiątki nagród. Ale w środku coraz częściej czuł pustkę, jakby w jego wnętrzu ktoś gasił światło. Jedno po drugim. Robin Williams przez całe życie balansował pomiędzy światłem a cieniem. Jego śmiech był tarczą, ale też maską. Wystarczyło jednak spojrzeć w jego oczy, by zobaczyć, że śmiech nie zawsze oznacza radość. Przyjaciele wspominali, że z biegiem lat stawał się coraz spokojniejszy, bardziej zamknięty w sobie. Nie dlatego, że brakowało mu siły, lecz dlatego, że każda scena, każdy występ, każdy uśmiech kosztował go coraz więcej. W 2006 roku przeszedł operację serca. Po niej próbował wrócić do pracy, ale jego ciało i umysł nie współpracowały tak jak dawniej. Zmagał się z lękiem, bezsennością i chwilami głębokiej depresji. A jednak nigdy nie przestał myśleć o innych. Występował charytatywnie, odwiedzał szpitale dziecięce, a jego serdeczność była szczera, prawdziwa. Potrafił przytulić chore dziecko, opowiedzieć żart pielęgniarce, a potem wrócić do hotelu i siedzieć w ciszy przez resztę dnia. Z czasem doszły kolejne trudności. W 2014 roku lekarze zdiagnozowali u niego chorobę Parkinsona, choć później okazało się, że cierpiał na rzadkie, niszczące schorzenie neurologiczne demencję z ciałami Lewego, czyli Lewy Body Dementia. Choroba, która powoli odbierała mu kontrolę nad ciałem, pamięcią, emocjami, a przede wszystkim nad samym sobą. To nie była zwykła depresja. To był dramat człowieka, który tracił swoje najcenniejsze narzędzie – umysł, wyobraźnię, zdolność tworzenia.
W tym samym czasie wciąż próbował pracować. Kręcił film Night at the Museum 3, uśmiechał się na planie, żartował z ekipą, ale między ujęciami gasł. Operatorzy wspominali, że czasem patrzył w przestrzeń, jakby nieobecny, jakby coś w nim się oddalało. Nie chciał być ciężarem dla innych. Zawsze powtarzał, że jego misją jest sprawiać, by ludzie się śmiali, ale sam coraz częściej znajdywał powód do uśmiechu. W sierpniu 2014 roku świat zamarł. Wiadomość, że Robin Williams nie żyje, rozniosła się błyskawicznie. Miał 63 lata. Nikt nie chciał w to uwierzyć. Przecież jeszcze niedawno żartował, występował, planował nowe projekty. Ale ci, którzy znali go naprawdę, wiedzieli, że jego wewnętrzna walka była długa i cicha. Jego śmierć stała się wstrząsem, nie tylko dlatego, że odszedł artysta, ale dlatego, że świat zrozumiał coś głębszego, że nawet najbardziej promienni ludzie mogą nieść w sobie niewidzialny ciężar. Po jego odejściu żona Susan Snyder Williams powiedziała: Robin nie chciał umrzeć. On po prostu chciał, żeby ból się skończył. Te słowa były jak klucz do zrozumienia jego ostatnich miesięcy. To nie był akt ucieczki. To była desperacka próba odzyskania spokoju. Świat żegnał się z łzami. Fani składali kwiaty pod jego gwiazdą w Hollywood, aktorzy i przyjaciele wspominali go jako człowieka pełnego ciepła, dobroci i współczucia. Billy Crystal wtedy powiedział: Robin był iskrą, która zapalała świat. Teraz ta iskra wróciła do nieba. A w mediach społecznościowych pojawiło się tysiące razy cytat z filmu Aladdin, w którym Robin podkładał głos Dżinowi. Dżinie, jesteś wolny. Te trzy słowa stały się symbolem pożegnania i przypomnieniem, że jego śmiech, głos i ciepło pozostaną na zawsze. Po jego odejściu wiele osób zaczęło mówić o depresji głośniej niż kiedykolwiek wcześniej. Lekarze, artyści, zwykli ludzie, wszyscy zaczęli rozumieć, że choroby duszy nie widać, ale one istnieją. Robin Williams, nawet odchodząc, zostawił światu lekcję, że empatia, rozmowa, zrozumienie to jedyne lekarstwa, które mogą uratować życie. Dziś, oglądając jego filmy, wciąż śmiejemy się i wzruszamy. Wciąż słyszymy jego głos, jego energię, jego ciepło. Ale między wierszami, między żartami słyszymy też echo ciszy, tej samej, z którą walczył całe życie. Bo historia Robina Williamsa to nie tylko opowieść o śmiechu. To także historia człowieka, który chciał uratować innych,
Zanim zdołał uratować samego siebie.
Kiedy gasną światła, a sala pustoszeje, zostaje tylko echo. Echo śmiechu, który jeszcze przed chwilą niósł się przez cały świat. Właśnie tak można opisać spuściznę Robina Williamsa, człowieka, który rozśmieszał miliony, a jednocześnie dotykał ich serc w sposób, jakiego kino nie znało wcześniej. Bo Robin nie był tylko aktorem, był zjawiskiem. Był lustrem, w którym każdy z nas mógł zobaczyć własne emocje, radość, tęsknotę, lęk, samotność. Kiedy patrzyliśmy na jego twarz, czuliśmy, że on nas rozumie. Że w jego żartach kryje się coś więcej niż dowcip. Kryje się prawda o człowieku. Po jego śmierci świat na chwilę zamarł. Nie tylko dlatego, że odszedł ktoś sławny, lecz dlatego, że ludzie poczuli pustkę po kimś, kto przez lata dawał im światło. Na ulicach Los Angeles, Nowego Jorku, Londynu i Warszawy ludzie składali kwiaty, zapalali świece, pisali na kartkach proste słowa. Dziękujemy za śmiech. Ale między tymi podziękowaniami było też coś jeszcze. Smutek i refleksja. Bo jego odejście uświadomiło nam, jak niewiele wiemy o bólu ludzi, którzy sprawiają, że inni się śmieją. Jego życie stało się lekcją. Lekcją, że nawet najjaśniejsze światło może mieć cień, że depresja nie ma twarzy smutku, czasem ma twarz uśmiechu i że empatia, rozmowa, zrozumienie są czasem ważniejsze niż jakiekolwiek lekarstwo. Po śmierci Robina jego żona Susan założyła fundację pomagającą osobom z chorobami neurodegeneracyjnymi. Jego przyjaciele Billy Crystal, Whoopi Goldberg, Ben Stiller zaczęli publicznie mówić o zdrowiu psychicznym. Jego słowa zaczęły żyć nowym życiem. Cytat, który powtarzano na całym świecie, brzmiał: Każdy, kogo spotykasz, toczy bitwę, o której nic nie wiesz. Bądź więc dobry. Zawsze. To zdanie stało się jego duchowym testamentem, nie zapisanym w testamencie notarialnym, ale w sercach milionów ludzi, bo właśnie w tym tkwiła jego siła, w prostocie, w empatii, w człowieczeństwie. Kiedy oglądamy go dziś, jako nauczyciela Keatinga w Dead Poets Society, lekarza Patcha Adamsa, Dżina w Aladynie, czy ojca w przebraniu w Mrs. Doubtfire, widzimy coś więcej niż rolę. Widzimy cząstkę jego duszy. To, jak bardzo chciał, żeby świat wierzył w dobro, jak bardzo pragnął, by ludzie się uśmiechali, nawet wtedy, gdy jemu samemu było trudno oddychać.
I w tym tkwi paradoks Robina Williamsa. Jego największy dar był jednocześnie jego największym ciężarem. Śmiech, który dawał innym, czasem odbierał sobie. Ale właśnie dlatego jego spuścizna jest tak wyjątkowa. Nie polega na sławie, nagrodach czy rekordach. Polega na tym, że wciąż nas porusza, że mimo upływu lat wciąż czujemy, jakby był z nami, w każdym uśmiechu, w każdej łezie, w każdym momencie, gdy próbujemy zrozumieć drugiego człowieka. Dziś jego nazwisko nie potrzebuje przypomnienia. Wystarczy jedno spojrzenie na ekran, by poczuć ciepło, którego nie da się podrobić. Robin Williams pozostaje symbolem artysty, który nie bał się być człowiekiem, który uczył nas, że siła polega nie na tym, by nigdy nie upaść, lecz by wstać mimo wszystko. Nie ma dnia, gdy ktoś gdzieś na świecie nie cytował jego słów, nie oglądał jego sceny, nie śmiał lub nie płakał z jego powodu. To jest jego nieśmiertelność. Nie w marmurze ani w Oscarach, lecz w emocjach, które przetrwają pokolenia. Bo Robin Williams nie odszedł naprawdę. Po prostu przeniósł się tam, gdzie śmiech nie boli, a cisza nie przeraża, gdzie dobro i smutek potrafią współistnieć w harmonii. I może właśnie dlatego, gdy patrzymy dziś na niebo, wydaje nam się, że jedna z gwiazd błyszczy jaśniej niż inne, bo gdzieś tam wśród śmiechu wszechświata Robin znowu improwizuje. Tym razem już bez bólu.
Czasami najtrudniej jest mówić o kimś, kto potrafił rozśmieszyć cały świat, a nie potrafił ukoić własnego bólu. Robin Williams był lustrem naszych emocji, odbiciem radości, ale też lęku, samotności i cichej walki, jaką wielu z nas toczy każdego dnia. Jeśli jego historia czegoś nas uczy, to właśnie tego, że śmiech i smutek nie są wrogami. Mogą istnieć obok siebie, tak jak dzień i noc, światło i cień. Bo życie w całej swojej złożoności nie potrzebuje perfekcji. Potrzebuje tylko prawdy. Robin zostawił nam tę prawdę w swoich filmach, w gestach, w oczach, które mówiły więcej niż słowa. Kiedy oglądasz Dead Poets Society, Good Will Hunting czy Patch Adams, wiesz, że to nie tylko role, to spowiedź artysty. Spowiedź człowieka, który dał z siebie wszystko, żeby świat był choć odrobinę lepszy. Dziś, gdy wspominamy jego śmiech, niech to nie będzie tylko nostalgia. Niech to będzie przypomnienie, że każdy z nas ma w sobie moc, by rozświetlić cudzy dzień. Jednym słowem, gestem, uśmiechem. Bo może gdzieś obok jest ktoś, kto potrzebuje tego bardziej, niż nam się wydaje.
Jeśli historia Robina Williamsa cię poruszyła, zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o kimś, kto dawno się nie śmiał. Zadzwoń, napisz, zapytaj, jak się czujesz? Bo czasem właśnie to jedno pytanie potrafi ocalić czyjś świat. A ty? Jak zapamiętałeś Robina Williamsa? Który jego film, scena, żart lub słowo zostały z tobą na zawsze? Podziel się w komentarzu. Twoja historia może dać komuś siłę, tak jak jego śmiech dawał ją nam wszystkim. Niech ten odcinek będzie nie tylko wspomnieniem, ale i hołdem. Dla człowieka, który nauczył nas, że śmiech to też forma odwagi, a prawdziwe piękno życia kryje się tam, gdzie pozwalamy sobie czuć wszystko.